Hej, witajcie kochani. Dzisiaj mam dla Was kolejny unboxing zestawu z Ali i pierwszy raz zamówiłam mozaikę, która powinna być cała kryształowa. Nie wiem, czy rzeczywiście tak będzie. Ja mam bardzo różne doświadczenia z Ali. Czasami w opisie jest co innego niż powinno być. Więc no cóż, zapraszam Was do wspólnego odpakowania i sprawdzenia, co będzie w środku. Nie tak łatwo mi to rozciąć. Jest solidnie zapakowane. Jest to dobrze. Ops. Bo czasami te zestawy z AliExpress, sami pewnie wiecie, potrafią być w dramatycznym stanie. Ale zobaczcie, tutaj kanwa jest bardzo ładnie zabezpieczona, jeszcze owinięta w specjalną folię, więc jest duże prawdopodobieństwo, że nie stanie jej się nic złego w transporcie i ona rzeczywiście doszła w całkiem niezłym stanie. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała w środku. Co jeszcze jest w paczce? Standardowy zestaw, chociaż nie taki całkiem standardowy. Otwórzmy i zobaczmy. Biała tacka, końcówki do nakładania wielu koralików naraz, gumeczka. Ja już mówiłam Wam, że ja te gumeczki bardzo lubię. Lubię je nakładać na długopisy. Ta jest różowa, jeszcze takiej nie mam. Mam chyba fioletową i niebieskie. Aplikator i całkiem porządna, fajna penseta. Bardzo jest dobra do tych diamencików kwadratowych. Tutaj jest zabezpieczona, więc mam pewność, że mi się dzieci nie pokłują. Jest w zdecydowanie lepszym stanie niż te, które przychodzą często w tych zestawach, bo czasami przychodzą takie, wiecie, metalowe, powyginane w każdą stronę, a ta jest solidna. Link do tego zamówienia zostawię Wam w opisie, żebyście też mogli, jeżeli Wam się spodoba, namierzyć i kupić. Ja jestem zadowolona, bo nawet ten zestaw tutaj startowy wygląda nie najgorzej. Rozpakujmy teraz. Nie tak prosto. Solidnie zapakowali. Zobaczmy kanwę. Ok, jest.
No, nie wiem, czy Wy jesteście w stanie to ocenić przez kamerkę, ale ta kanwa jest zdecydowanie lepszej jakości niż te standardowe, które się zamawia, bo to na wierzchu tutaj wygląda, słuchajcie, jak bawełna. To spróbuję Wam przybliżyć. Zobaczcie, jakie są brzegi. Ładnie wykończone. Jest bardzo delikatna ta kanwa w dotyku. Zupełnie inna jakość. No to miła niespodzianka dla mnie. Bardzo miła niespodzianka. Kurczę, nie chciałabym tutaj tego zniszczyć. Tak, otworzymy. Dobra. No to spójrzmy, jak wygląda. O! Nadruk jest, pokażę Wam z bliska, taki. Nie jest super wyraźny, ale też nie jest jakiś bardzo kiepski. Tak wygląda, zobaczcie ten obrazek. To jest mama sowa z swoją maleńką sówką. Ja bardzo lubię takie motywy rodzinne, bo one będą nam fajnie wyglądały w pokojach. Kanwa zawinięta na taki rulonik, który będzie mieczem pewnie dla mojego syna. Tak wezmę, żebyście lepiej widzieli. Spójrzcie. Tak to wygląda. Liczba kolorów 36. No to całkiem nieźle jak na ten rozmiar. Tutaj jest nazwa sklepu. Nie przeczytam, bo nie bardzo wiem, jak to się czyta. Ale spisał się ten sklep. I rozmiar to jest 40. Rozmiar to jest 40 na 50. Ciekawa jestem, czy to jest 40 na 50 kanwy czy obrazu. Czy samego tego obrazu do wyklejania. Minęła mi miarka, ale sprawdzimy linijką. I myślę, że jeżeli w tym krótszym brzegu będzie dobrze, no to w tym dłuższym też powinno być dobrze.
No tak, słuchajcie, to jest rzeczywiście 40 na 50 to jest rozmiar obszaru do wyklejania, więc super, bo pewnie też wiecie, że czasami to różnie bywa, zwłaszcza w tych zestawach z AliExpress. A tutaj mamy naprawdę dużą, piękną mozaikę, 36 kolorów, rozmiar 40 na 50 i to rozmiar do wyklejania, a nie całości. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wygląda. Naprawdę myślę, że ten sklep, kto wie, czy jeszcze go nie odwiedzę, chociaż on nie jest jakoś bardzo tani. Teraz nie pamiętam, ile to dałam, ale w opisie też dam Wam znać, ile kosztowała ta mozaika. A teraz zobaczcie. Diamenciki, przepraszam za szeleszczenie. Wyrzucam worek. Diamenciki są naprawdę całe kryształowe. Tak jak było w opisie. Są piękne. Jeszcze nigdy takich nie miałam. Znaczy tak pojedynczo to one się zdarzają. Pamiętacie w tym zestawie z żółwiem z Action? No to tak było, ale tutaj jest całość taka. Oj, ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało. Jeszcze nigdy nie wyklejałam takiej mozaiki całej kryształowej. Na pewno będzie to się różniło wyglądem od tych standardowych. Zobaczymy w ogóle, czy to był dobry pomysł, żeby tak zamawiać, czy nie. I kartka z opisem kolorów, z kodami DMC i to jest chyba waga tych woreczków. Tak myślę, w gramach. Jest zapisana ilość, ale to nie są takie zwykłe kody DMC, bo one są z tą literką R, co pewnie znaczy, że są kryształowe. Nie wiem, no trudno mi powiedzieć, bo nigdy jeszcze tego nie używałam. Jest waga podana. Słuchajcie, no bardzo mi się to podoba, świetna sprawa i super, że to jest w tych woreczkach strunowych. I ja w ogóle sobie myślę, że ja chyba nie będę tego przekładała do organizerów, Tylko zostawię to tutaj, bo raczej nie będę miała oddzielnych organizerów na te kryształowe, a po prostu zrobię taki z pudełka kartonowy organizer na te diamenciki kryształowe i one zostaną w tych woreczkach. Są pięknie opisane. Ja jeszcze tutaj sobie poprzyklejam te opisy na górze, to Wam pokażę, jak ja sobie organizuję takie torebeczki do wyklejania, ale nie poprzekładam tego w organizery. Te torebeczki są super spore i wydaje mi się, że tak to po prostu zostawię. No dobrze, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o tym zestawie, czy Wam się podobał. Ja jestem nim naprawdę zachwycona, ale zobaczymy, co będzie w trakcie wyklejania, jak będzie wyglądał obrazek, więc mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy na tym wyklejaniu. Będę Wam chciała pokazać, jak to będzie wyglądało, przynajmniej jakieś tam drobne kawałki. A kiedy ja zrobię tą sówkę, nie wiem, bo jak wiecie, ja teraz też pracuję nad innymi projektami. Teraz są ten czas zbliżania się do świąt Bożego Narodzenia, więc mam trochę tych zestawów świątecznych. Ale tą sówkę chciałam rozpakować i Wam pokazać, bo ona też już mi zalegała od dawna w szafie. Więc na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Pa!